Naszym przeciwnikiem drużyna z Team Gliwice. Chłopaki na czarno, całe stroje mamy czarno-czerwone. Nasi jeszcze za bramką z trenerem, narada przedmeczowa. Okrzyk bojowy. No i ruszamy. Kacper, dwóch Igorów, Grześ, Filip, Tymek, Piotrek i Bartek. Mecz dwanaście minut, duże bramki, także tu będzie się działo i ruszyliśmy. Kacper, Igor świetnie, powalczył o piłkę, przeszkadza ile może. Filip zdobywa przestrzeń, teraz idzie sam na sam, uderzenie, ależ bramkarz broni, mieliśmy dwóch na jednego, niestety nieudana akcja. Teraz Kasper dobrze tutaj powalczył o piłkę, wywalczył ją, zagrywa do Filipa, Filip znowu jest sam na sam, za długo zwleka z tym podaniem, no i e, piłka jeszcze pod nogami Kaspra do Igora, teraz zagranie, no i samobójcza bramka, e, tutaj chłopak z Gliwic się pomylił, chciał przeciąć tą piłkę, także Chrzanów mocno wchodzi na dobry początek, tutaj mocno, dwie, trzy akcje były fajne, powiem wam, że jest tak zimno na tej hali, że łoje. Łapy będę miał odmrożone do samego kolan. <clears throat> Świetnie. Igor Pilch zagrywa do środka na Filipa. Znowu Filip zagrywa. A, chciał jeszcze obsłużyć tutaj Kacpra i była też dobra akcja. Teraz Grzesiek musi w obronie, zasuwa na maksa. Bardzo ładnie piłka jeszcze e, utrzymana w, w boisku. <clears throat> No i chwilę mamy przerwy out. dziewięć meczów dzisiaj, mocne granie, naprawdę fajne drużyny. Dobra piłka do Igora, Igor z daleka, ale bramkarz broni, to był zbyt lekki ten strzał. Nie można było tym zaskoczyć przeciwników. No musimy być czujni, bo jeden zero to nic nie znaczy na takich boiskach, na takich bramkach dużych. Igor od razu mocno presuje. A i tu po nogach Kaspra gdzieś Grzesiek nie pozwolił rozpędzić się przeciwnikom. No i teraz z autu może zagrać. Świetna piłka do Igora. Igor świetnie do Kaspra. Kasper będzie pierwszy. Jeszcze piłka się wtoczy. I tak jest! Mamy to! dwa do zera dla Chrzanowa. Także fantastycznie rozpoczynamy to zmaganie w zimnym Sosnowcu. No ale jest prawie grudzień, także tu ciepło nie będzie. Bardzo ładnie.
Mocno zaczęliśmy, teraz Grzesiek świetnie interweniuje, zagrywa, ale po nogach jeszcze opanował piłkę, mocno poszedł. Tutaj zawodnik jeszcze z naszej drużyny, Kasper, przejął piłkę, zagrywa, a szkoda, że ta piłka nie była dokręcona do Igora. No i teraz Filip z Kacprem walczą o odbiór tej piłki na połowie przeciwników. Filipowi się to udaje i jeszcze czy dojdzie do tej piłki? Nie, jednak połapał się obrońca. Tym wszystkim Kacper yy, przy, yy, no przyblokował to podanie i wyszła piłka na aut. Jeszcze dziewięć minut tego meczu, dwanaście minut każdy mecz. Nie wiem, czy mi się uda. Teraz będziemy mieć przerwę pierwszą, taką troszkę dłuższą. Jeden mecz, czyli za piętnaście minut po tym meczu będzie kolejny nasz mecz, no i później pięć meczów z rzędu, trzyminutowe przerwy i nie wiem, czy tam zdążę po prostu poprzełączać sobie te nazwy, po, porobić na transmisji. No i teraz niestety Igor na bramce nie wyłapał strzału z ostrego kąta, jest dwa do jednego. Jakże musimy tutaj czujnie jeszcze targać. Sędzia tutaj troszkę poprzeszkadzał, jeszcze Grzesiek zagrywa do Kaspra. Kasper się rozpędza, jest sam na sam, może uderzyć, ależ się zamieszał. Jeszcze szkoda, że nie podał do Igora, ależ jest faul. Także mamy teraz dobrą okazję, żeby podwyższyć ten wynik. Kacper czy Igor? Igor Pilch zmierza do piłki. Ustawił sobie. Ustawiony mur przez sędziego i, Kac i Igor Pilch będzie wykonywał ten rzut wolny. Uderzenie na bramkę. O, ależ tu był słupek i prawie przy okienku. Jeszcze Filip strzela i piłka w bramce, tak jest. I trzy do jednego, e, więc e, ładnie, ładnie, ale tu była bomba Igora, aż się bramka zatrzęsła. No i podwyższyliśmy trzy do jednego, także nieźle to wygląda na razie. Chłopaki mają werwę tutaj do gry. Sędzia jeszcze wstrzymał rozpoczęcie, bo zapisywał strzelca bramki. <clears throat> No ciekaw jestem, w jakiej formie nasze chłopaki dwa piętnaście są ostatnio na lidze, fajnie pograli. E, natomiast tydzień temu e, w Krakowie, no tam było gorzej, ale to też było bardzo mocne granie. O, tutaj dwudziestka trójka z Gliwic bardzo ładnie o, panuje nad piłką.
Dobrze, Kacper. Teraz Igor będzie macha rękami, że nie ma komu podać. Wycofanie do bramkarza. Igor Ryba e, do nikogo. Teraz Grzesiek świetnie sobie poradził, ale już no i fauluje. Uciekła mu piłka, niepotrzebnie faulował. Teraz to Piast, źle mówię, Team Gliwice. <laughs> Piast Gliwice. Team Gliwice ma okazję do strzelenia i uderzenie z daleka. Zablokowany przez naszych obrońców. Grzesiek do przodu też niedokładnie, nie, do, nie było nikogo. No teraz musimy doskoczyć do, do, do tej piłki. Świetnie Grzesiek broni. Dostęp był do, do bramki, wspomaga tym samym Igora. Jeszcze piłka wyszła na rzut rożny. Team Gliwice wznawia grę od rogu. Krótko zaczyna do środka. No i teraz świetnie Tymek. Kacper, Kacper cały czas tam walczy. Bardzo mocno, ładnie wszystko wywalczył tą piłkę, rozpędza się, ale tam jest już, e, <laughs> że tak powiem, osaczony przez dwóch, trzech zawodników. Teraz świetnie Tymek wraca jeszcze. Igor wybija tą piłkę do Kacpra. Kacper teraz się rozpędza, ależ na piłce wywrócił się. Jeszcze należąco zatrzymał tą piłkę, <laughs> opanował. No jednak faul, sędzia gwiznął, tam chyba ręka była. <clears throat> pięć minut do końca tego meczu. Na razie wygląda to dobrze. Prowadzimy trzy do jednego. No, mogę śmiało powiedzieć, że jesteśmy bardziej dominującą drużyną w tym meczu. Natomiast yy, to jest na tyle, jak mówię, dużo przestrzeni, duże bramki, że tu prowadząc pięć zero można dostać sześć i, i przegrać mecz. Także musimy być skoncentrowani do samego końca i walczyć, ale dobrze, dobrze walczymy, naprawdę. Yy, wygląda to całkiem nieźle. Teraz sytuacja yy, Piotrka, yy, uderzenie zablokowane. Jeszcze Igor gdzieś tutaj powalczył. Nie, to Piotrek, przepraszam. Mają czapki, to nie widzę. Po numerach dopiero poznaję. No i mocny pressing Piotrka, bramkarz sobie poradził. Tutaj jeszcze Igor musi walczyć do samego końca. Rozpędza się jeszcze Grzesiek stoper, ale niestety piłka przechodzi i Grzesiek w ostatniej chwili wybija piłkę spod nóg zawodnika z Gliwic.
cztery, Team Gliwice U K S A P dwadzieścia jeden Chrzanów.
I znowu krótkie będzie rozegranie. Tak, krótkie rozegranie zawodników z Gliwic. Jeszcze piłka nastrzelona i wznowi grę od naszej bramki Igor Ryba. Zagrywa do drugiego Igora Pilcha. Powrotna piłka. Oj, no to był niesamowity kiks. Eee, <laughs> żeśmy zrobili prezent teraz Gliwicom. No tak się kończą takie zabawy. Brakło koncentracji. Mamy dwie minuty jeszcze z haczykiem. Trzy minuty w zasadzie. Także musimy, Bartek szybko zagrywa do Igora. Igor po linii, ale tutaj nie ma nikogo. Jest już Peter. Teraz odbiór piłki, walczy Tymek. Na pełnym gazie zasuwa i czy się uda? No i proszę bardzo, piłka na aucie. Na szczęście Chrzanów zaczyna. Igor, świetne podanie do, do Piotrka. Piotrek, aj, nie dobiegł do tej piłki, bo był sam na sam. Szkoda tej akcji. Jeszcze teraz Igor pięknym ślizgiem w piłkę trafił. Teraz Peter się rozpędza. No, gramy tutaj mocno, twardo i piłka do bramkarza i tak jest! I